Panie Przewodniczący, witam bardzo serdecznie na ziemi opolskiej i ziemi dolnośląskiej. Witamy Państwa. Moim gościem dzisiejszym jest przewodniczący delegacji Polskiej Platformy Obywatelskiej i P S L u, pan Jacek Saryusz-Wolski. Chciałam porozmawiać na temat prac grupy roboczej, która zrobiła olbrzymią, wykonała olbrzymią pracę na rzecz bezpieczeństwa gazowego dla naszego kraju. Ta grupa, można powiedzieć, że zakończyła pracę. Czekamy na efekty tej pracy. Ale czy pan przewodniczący mógłby powiedzieć, jak dużo było pracy, jak trudne były zadania i co osiągnęliśmy na dzień dzisiejszy?
Jak ważne jest bezpieczeństwo gazowe, nie trzeba nikogo w Polsce przekonywać, bo to i kwestia gospodarcza, i bezpieczeństwa naszych domów i zakładów pracy, jeśli chodzi o energię, ale również kwestia naszej suwerenności w polityce zagranicznej, ponieważ niektórzy spośród dostawców do Polski, do Unii używają gazu, kiedyś ropy, jako instrumentu presji politycznej. Nowe rozporządzenie, nad którym pracujemy, które zmierza, mam nadzieję, ku dobremu końcowi, ustanawia mechanizm solidarnej współpracy i solidarnego wsparcia w sytuacjach kryzysowych. I bardzo wiele z naszych pomysłów zostaje tam zawartych. Generalnie chodzi o to, żeby w sytuacji ewentualnego kryzysu można było uruchomić mechanizm, żeby tym, którzy potrzebują, komu brakuje gazu, Unia mogła pomóc, dostarczając ten gaz, bardzo prosto to nazywając. To jest skomplikowane bardzo technicznie, ale co do idei politycznej dosyć, dosyć proste. I uzyskujemy między dzisiaj a, a, a tym pierwszym kryzysem dwa tysiące szóstego ogromny postęp. Kiedyś Unia mówiła, to nie nasza sprawa. Dzisiaj Unia mówi, to nasza sprawa.
Niemniej jednak pierwsza wersja rozporządzenia była bardzo niekorzystna. Jakie elementy w tej pierwszej wersji były niekorzystne dla Polski i co się udało zmienić?
Po pierwsze, udało się przyspieszyć, to się nazywa próg reakcji, czyli jak gdyby wkracza Unia ze swoim działaniem szybciej niż w pierwszej wersji. Jest,
Czyli nie jest to tydzień, jest to tylko trzy dni, maksymalnie trzy dni.
to są trzy dni, tak. Po drugie, wystarczy, że dwa kraje w skali całej Unii albo jeden kraj w skali regionu, czyli części Unii, zostanie tym dotknięty i już wtedy można ogłosić stan alarmu i, i uruchomić mechanizmy wsparcia. Po trzecie wreszcie wkracza Komisja Europejska z całym swoim aparatem i wkracza również Minister Spraw Zagranicznych Unii, czyli sprawa jest traktowana nie w, wyłącznie w kategoriach gospodarczych i energetycznych, ale w kategoriach polityki zagranicznej i to jest, i to jest, i to jest ważne, czyli jak gdyby wyposażyliśmy w instrumenty tą zasadę solidarności, która jest w nowym traktacie i bardzo dobrze, ale gdyby jej nie przetłumaczyć na język konkretnych działań i zapisów, to by to nie miało przełożenia. No i nieskromnie trzeba powiedzieć, że Polska tutaj, czy polscy eurodeputowani, zresztą sama pani Pani poseł, bo to tak <laughs> skromnie pani nie wypada tego powiedzieć, ale to przecież pani tą grupą kieruje i, i udało się bardzo wiele. Nie mówmy hop, bo jeszcze głosowania przed nami, głosowanie w komisji, ale potem jeszcze, jeszcze głosowania plenarne, potem zobaczymy, jak Rada Ministrów zareaguje, potem będzie albo nie będzie drugie czytanie, ale generalnie biorąc jest widoczny postęp i z tego możemy być zadowoleni.
Powiedział Pan, że to jest szalenie istotne, czy będzie rozstrzygane na poziomie całej Unii Europejskiej wskazanie przez dwa kraje tego zagrożenia, czy będzie rozstrzygane w regionie. W jakim regionie państw, w, jakich, w regionie jakich państw Polska się znajdzie i czy ten, te państwa dają to, te bezpiecze-, to bezpieczeństwo bądź dają partnerstwo do ogłoszenia zagrożenia?
Jeżeli w grupie krajów unijnych, co do końca nie jest określone, spodziewamy się, że to będzie Polska wraz z innymi krajami wyszehradzkimi, czyli Polska, Czechy, Czechy, Słowacja i Węgry, prawdopodobnie trzy kraje bałtyckie, Estonia, Łotwa i Litwa i prawdopodobnie Niemcy. Jest uruchamiany system, system pomocy, system unijny i reaguje nie tylko sam region, no bo te kraje nawzajem sobie w sytuacji no, ostrego kryzysu nie są w stanie pomóc, bo każdy jest bardzo uzależniony i każdy jest, jest narażony, ale, ale w skali całej Unii są nadwyżki, czy zapasy, czy, czy pewne możliwości, zasoby, którymi można te kraje wspomóc. I chodzi o to, żeby ten system, który ustanawiamy, jeszcze uzupełnić inwestycjami, infrastrukturą. Chodzi o łączniki między, między gazociągami, chodzi o, o, o tak zwane rewersy, czyli żeby można było w jedną i w drugą stronę tłoczyć gaz. Chodzi wreszcie o magazyny. I to wszystko już się zaczęło dziać za unijne pieniądze i, i sądzę, że w kolejnym budżecie, a tak, tak mówi komisarz do spraw energii Oettinger, chcę, żeby było jakieś dwa, powyżej dwóch miliardów euro rocznie na tą infrastrukturę, która łączy i która pozwala reagować solidarnie w sytuacjach kryzysowych.
Z jednej strony powiedział Pan, że rzeczywiście duży wkład jest grupy, która pracowała, takiej, takiej grupy roboczej, która pracowała nad ostatecznymi poprawkami, poprawkami zaproponowanymi przez Polskę i ten wkład jest duży tej grupy, ale z drugiej strony sam Pan nazwał przygotowanie tego rozporządzenia jako polityczną drogę osiągnięcia sukcesu przez Polskę i tutaj był bardzo duży wkład z Pana strony prowadzenia negocjacji, rozmów. Rozumiem, że ten, te, to prowadzenie rozmów i tych negocjacji owocuje również tym, że w regionie będziemy mieli partnerstwo i również na poziomie Unii Europejskiej będziemy mieli to partnerstwo w momencie, kiedy, czy tą solidarność w momencie, kiedy nastąpi jakiś stan zagrożenia w naszym kraju. Czy są jakieś kraje, które mało sprzyjają Polsce w zapewnieniu bezpieczeństwa gazowego?
Jeśli to w jakimś stopniu się okaże sukcesem, to jest bardzo wielu ojców tego sukcesu. Chcę podkreślić bardzo dobrą i ścisłą współpracę między naszą grupą europosłów, to jest klub P O i P S L Klub Polski w Europejskiej Partii Ludowej, we frakcji w parlamencie z rządem, z odpowiednimi strukturami zarówno dawnego Urzędu Integracji Europejskiej, Ministerstwa Spraw Zagranicznych i Kancelarii Premiera i oczywiście Ministerstwa Gospodarki. I, i, i to jest absolutnie kluczowe. Natomiast gdyby chcieć zobrazować nasz wkład, na pięćset poprawek pięćdziesiąt to nasze poprawki. Z tego czterdzieści cztery zostały w większym lub mniejszym, tak to bywa w negocjacjach, uwzględnione. Ja sądzę, że około osiemdziesiąt procent celów żeśmy, żeśmy uzyskali, ale dopiero to jest etap prac parlamentarnych. Poczekajmy jeszcze na ostateczny werdykt. To będzie ta wersja rozporządzenia, którą uda się wynegocjować na styku między Parlamentem Europejskim i Radą, gdzie zasiada dwadzieścia siedem państw, dwudziestu siedmiu ministrów. To będzie ta ostateczna wersja rozporządzenia.
Ale jest to z pewnością przygotowanie dobrego mandatu dla naszego rządu do negocjowania później właśnie na Radzie.
Na, na pewno to wzmacnia pozycję naszego rządu w, w Radzie Ministrów, ale również tutaj z parlamentu mamy, mamy możliwość wpływania na, na, na bieg spraw, bo, bo chcemy nie tylko użyć mechanizmu, który już raz się sprawdził i to był wielki sukces premiera Tuska, kiedy w sprawach klimatycznych zebrał Grupę Wyszehradzką Plus i sądzimy, że i tym razem byłoby dobrze, gdyby ten mechanizm zadziałał, czyli Grupa Wyszehradzka plus Bałtowie, być może szerzej, i również nasze przełożenia naszych obu partii, Platformy Obywatelskiej i P S L-u, jako członkowskich partii Europejskiego, Europejskiej Partii Ludowej, która rządzi w trzynastu krajach członkowskich, biorąc pod uwagę ich rozmiar w największych. Ja koordynuję grupę ministrów energii w ramach, w ramach czy z, z racji bycia wiceprzewodniczącym Europejskiej Partii Ludowej i chcemy ten mechanizm również wykorzystać po to, żeby zwiększyć szanse na takie rozwiązania, które dla Polski są korzystne, zresztą korzystne dla Unii, bo dzisiaj nikt nie kwestionuje, że powinniśmy być solidarni w sprawach energetycznych, gazowych, że powinniśmy sobie pomagać, żeby mówić jednym głosem. Natomiast w szczegółach oczywiście są różnice. Pani pyta, kto, kto niekoniecznie. Ja oczywiście nie powiem o żadnym kraju z imienia, tego wymagają względy dyplomatyczne. Natomiast im któryś kraj jest bardziej niezależny i, i samodzielny w kwestiach energetycznych, to znaczy może polegać na sobie, bo albo ma własne zasoby, albo ma pewnych dostawców, albo duże magazyny, no to wtedy jemu mniej na tych mechanizmach solidarnościowych dzieli, bo ponieważ wobec tego wymogu solidarności musiałby się dzielić swoim bezpieczeństwem energetycznym, więc tutaj jest swego rodzaju <clears throat> no, kwestia rozstrzygnięcia między solidarnością a, a egoizmem, ale sądzę, że idziemy w kierunku solidarności.
Zatem życzmy, by dokumenty, które zostały przygotowane, zostały przyjęte zarówno przez Parlament Europejski, jak i przez Radę Ministrów i byśmy rzeczywiście mogli spokojniej spać przyszłe, na przyszłe lata. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Pani poseł, jeszcze muszę powiedzieć, że to jest pierwsza pani taka duża w poprzek pięciu komisji akcja jako koordynatora tego działania i sądzę, że Opolanie mogą być z pani dumni.
Dziękuję bardzo. Dziękuję za rozmowę.